Mi sobie na rozwój.
A ten, daleko jeszcze?
Bardzo możliwe.
Dobra.
Coś jeszcze przeładować muszę?
Tak. Albo tym odciągasz lekko i puszczasz. I puszczasz.
Najlepszy karabin na świecie.
Jak to Sylwiu...
O kurwa.
Ale urwał!
Kurwa,
Powierzchnię, mimo że wiesz.
Ale dziś walił.
Tak?
No, ma pan kolejny. Tak, dokładnie.
I następny mogę
Tak, tak, pychamy.
Nie, bo się pytam, bo teraz ciekawie Łatwiznę.
Do rąk, palec ze spustu.
Ja też walę się
Chuju miałem wygrać.
Do
I szybko do przodu. Do przodu szybko. Do przodu. Do przodu to jeszcze.
Dobra, dobra.
Okej.
Pum.
O kurwa. Kurwa dalej. No.
Przeładować szybko.
Do przodu.
Jeszcze raz.
Kuciapa już.
Ciężko. No. Cześć, Kamilowi zdjęcie zrobię.
Bo za wysoko. No, dobra.
Bartek, odejdź, bo jak
Palec ze spustu. I przeładowanie do tyłu, do przodu i strzał. I mocno do siebie.
A to teraz ja wezmę to, co stoi.
Za zębów nie będziesz miał.
I będzie.
I dynamicznie. Hop, hop.
Każdy za pierścień trafia, nie?
Mhm.
Za wysoko.
Niżej celu.
Niżej celu.
Nie, ty mi dałeś pojedynkę.
Jest to 2-3 dni wcześniej zadzwonił.
Wszyscy do góry!
Rozłóżmy to.
Ostatni raz trzeźwi, tak? I następny film jak już...
Już ucięto.
Ej chłopaki, naprawdę. Łukasz, mogę cię prosić? Żeby już się nikt nie siłował?
Hazardzisto jebany.
Idę mu. O, śniadanko jest, wszystko jest. Ja coś muszę w końcu zjeść, bo już kurwa. No co, co mogę dzisiejszego dnia powiedzieć? No, mam na imię Adam, jest lampa jak chuj.
Nie, bo w oczach mi jakoś tak dziwnie pierdoli.
Zezulin drugi. Ale to taki sklep, nie? Bo coś tu jest, ale nie dzisiaj otwarte. Jezus patrzy na ciebie.
Ej mordo, masz fajkę? Zapraszam do Janiny na browary. I na placek się pobawić.